Cześć, siemanko, z tej strony Marcel. E, dzisiaj gramy w Farming Simulator dwa tysiące piętnaście. Em, no i co? E, po prostu tak. Robimy tak, że e, wbijecie tu pięć łapek do góry i od razu nagrywam kolejny, kolejną, e, kolejny odcinek z farminga.
Oh shit.
Więc wbijajcie łapki. Wyłączę sobie dźwięk z racji takiej, że przez to musi, muszę drugi raz nagrywać ten sam odcinek, ponieważ um, usunąłem po prostu, farming był zbyt głośno, mnie prawie że nie było słychać, więc mam na nowo, y, robię po prostu nowy odcinek. Jak nie widzicie, jak no <laughs> nie zobaczycie nigdy tamtego odcinka, <clears throat> no to dzisiaj zbieramy sobie baloty, te co mamy tutaj. Yy, zbierzemy je, ale przed... Dobra, jedziemy po yy, zbieranie. To będzie tylko dzisiaj krótki odcinek, piętnaście minut zapoznawczy, bo yy, no jednak nie pojedziemy sobie, bo pracownik nam tutaj zaraz będzie miał pełno yy, w baku. Yy, także szybko sobie go rozładujemy. I już wam mówię plany na yy, następny odcinek. W międzyczasie wszystko tutaj sprasuję, ym, zbiorę słomę, sadzę tu y, trawę. No i co? Y, zasadzę trawę. No i y, robimy z tej trawy kiszonkę, bo kupimy sobie przyczepę. Właśnie nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. Przyczepę taką i już ją właśnie zakupuję. I nie wiem, czy tak sobie dzisiaj nie będziemy też zbierać tej słomy, ale nie jestem pewien. Mm. E, ponieważ sobie wyłączymy. Mm, to dam sobie piętnaście. No i dobra. Lecimy w sumie dalej. Czekam, aż mu się tam zapełni bak. Jak wam się spodobał ostatni odcinek, tam ma pięćdziesiąt chyba wyświetleń. Więc spoko nawet. Nie sądziłem, że tak dobrze to przyjmiecie. Miałem gdzieś z pięć wyświetleń, a tu pięćdziesiąt. Więc całkiem spoko. I dzisiaj chciałbym to powtórzyć. Nawet nie no, nawet bym chciał to pobić. No i dobra, już tutaj mu e, odbieramy to zboże. E, chcę to pobić. I pięć łapek do góry to równa się kolejny odcineczek.
Więc y, wbijajcie. Macie czas do y, jutro jest poniedziałek, do wtorku macie czas, bo we wtorek kolejny odcinek będzie. Jeżeli to wbijecie do y, poniedziałku, ra, do poniedziałku na wieczór, no to we wtorek powinno od razu o godzinie y, trzynastej wlecieć odcinek następny, bo ja bym sobie dzisiaj go jeszcze nagrał, y, zmontował i od razu jak wbilibyście, to od razu bym go wrzucił. Więc to jest wasz cel na y, odcinek następny, żeby. Jeżeli chcecie serię z tego farminga, to piszcie. To będzie cała seria tego. Mm, dopóki nie będziemy mieć raczej wszystkich pól, bo nie jest ich dużo, mapa jest mała, więc tak bym to zrobił, że wszystkie pola równa się y, koniec serii. A myślę, że bym to osiągnął tak mniej więcej w miesiąc codziennego grania. Codzień, co nawet mógłbym jakiś czasem daily zrobić, jakby się dużo łapek zostawić, to daily by było z farminga. Bo mi to w sumie nie, leży, nie zależy, bo ja montuję tę godzinkę, więc ym, szybko by to poszło. A tylko, że jest taki mały problem, że czasem mam e, więcej nauki, więc czasem by to mogło nie wypalić, bo też uczę się w szkole. E, więc nie wiem, czy by to wypaliło, ale myślę, że tak. Więc ym, e, postarałbym się to zrobić jakieś daily czasem. Jakbyście chcieli, to ja by jestem chętny, więc piszcie y, hashtag daily i robimy daily. I co mam na nim robić? Czy tylko farming, czy jeszcze jakieś inne gry? E, jakieś five M, bo dzisiaj nie ma, nie będzie odcinka z five M, ponieważ ym, jeżeli ktoś gra w five M, wie o co chodzi, jaki jest problem five M, że po prostu mapa się nie chce wgrać przy większej ilości osób i to wszystko tak, e, tak średnio działa. Więc dlatego nie ma odcinka z five M, bo próbowałem nagrać, ale wywalało mnie z serwera, a nie chcę tylko na jeden odcinek z mojego serwera, bo chciałbym grać zawsze na jednym, na HyperP. Możecie mnie tam czasem spotkać, bo w sumie codziennie na nim jestem, jeżeli dobrze działa ten five M, bo czasem jest po prostu tak, że e, nie działa five M, że po prostu wpadam z tekstury i tyle, nie? Więc ym, jakby nie było takiego odcinka z five M, y, to wiecie czemu. Jakby było coś innego, bo chciałbym prowadzić mm, takie ala prawdziwe życie, coś takiego, y, tylko że w five M, wiecie o co chodzi. I z innymi graczami, tak żeby to wszystko było ustawione, bo nienawidzę takiego czegoś, że to jest ustawione. Yy. No to dobra, rozładujmy sobie to.
No jak, jak to jest taki ustań, to nawet sztucznie wygląda. Tak samo jak jest u Kalucha. E, sztuczno to jest strasznie, bo cała ekipa nie to, że gra na normalnej graczy, tylko gra na swoją ekipę, więc oni wszyscy znają i wiedzą, co mają mówić, proste. E, więc u mnie by tak na pewno nie było, bo ja chcę, e, żeby to było prawdziwe. Dobra, mamy zapełnione. Okej. No także piętnaście minut odcineczek, myślę, że wystarczy. Jedziemy teraz po e, tamto i myślę, że tutaj gdzieś jest to na e, belki, żeby to rozładować. Nawet widzę na mapie, że jest takie coś, więc ym, poczekajcie, bo ja nie wiem, czy nie zrobię czegoś głupiego. Nie, nic głupiego nie zrobiłem. Ym, więc okej. Może jakieś jutro wleci. Mm, bo czasem będą codziennie odcinki, nie zawsze, ale czasem. Jak będę miał jakieś więcej czasu, to sobie nagram i wrzucę od razu. Także jutro może wleci, bo to dzisiaj nagrywam w niedzielę i jest godzina prawie dwudziesta, a wleci to gdzieś koło dwudziestej drugiej, bo zanim ja to zmontuję, troszeczkę mi idzie czasu. Więc żeby yy, nie byliście smutni, to jutro może nagramy room tour, więc czekajcie, jest ta godzina piętnasta, yy, bo jutro kończę w sumie czternasta trzydzieści, to może być ciężko, żeby to yy, nagrać i żeby do piętnastej zmontować, więc nie wiem, czy mi się uda, ale jeżeli się uda, to o piętnastej widzicie filmik. No tylko musimy od razu do domu szybko pedałować na nóżkach, po drodze gdzieś do jakiejś żabeczki.
Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to, co, co to się stanęło?
Więc nawet nie wiem, nie, na piętnastą na pewno się nie uda. Będziecie mieć ankietę, w sumie nie ankietę, tylko informację w takiej jakby ankiecie, o której to będzie godzinie, bo ym, trochę mam ze szkoły do domu, też mam swoje prywatne życie, więc też y, y, musimy poogarniać najpierw swoje sprawy, dopiero później YouTube. Dobra, a więc lecimy, zbieramy. Yy, zbierzemy kilka tego i tyle. Yy, trzy cztery pokosy i mi się wydaje, że tyle wystarczy, bo ym, po prostu wam po, po, po prostu mówię na tym filmiku, że będzie takie coś, po prostu takie wspomnienie sobie robimy dzisiaj, że ta gra, yy, ta, w to się grało, to była nowość kiedyś. Ja pamiętam, jak byłem mały, jak w to grałem z tatą.
No więc ja kiedyś grałem w tą grę, jak byłem mały, no ale niestety już nie jestem mały i już gram w inne gry. Więc y, zapełnimy tę przyczepę i to będzie na tyle. Y, więc dzisiaj taki po prostu informacyjny filmik, nie taki jak zwykle, więc wyczekujcie y, też innego odcinka, w którym już y, będziemy coś robić grubszego niż tylko takie coś, takie y, dziadostwo będziemy robić, będziemy coś robić pożyteczniejszego, więc y, zapraszam was, żebyście zasubskrybowali ten y, kanał z dzwoneczkiem, zostawili lajka, udostępnili znajomym, co grali kiedyś w tą grę, co lubią y, tą grę, co grają w tą grę, może nawet nie wiem, czy ktoś się znajdzie, ale możecie wysłać znajomym, babci, tacie, mamu, mamie, psu. Nie wiem, czy psy oglądają farminga, ale dobra, niech będzie, psu też. Mm. No to do zobaczonka.